Cześć, jestem Piotr Turkowski, jestem chirurgiem plastycznym, chirurgią estetyczną zajmuję się od wielu lat. Pacjentki często pytają, czy zabieg powiększania piersi lub plastyki piersi przeszkadza w karmieniu, czy przeszkadza, aby później zajść w ciążę. Jeżeli chodzi o zwykłe powiększanie piersi implantami, najczęściej nie stanowi to żadnych przeciwwskazań do karmienia własną piersią. Pacjentki też pytają, czy piersi po ciąży się zmienią. Tak naprawdę implant stabilizuje pierś, ale oczywiście gruczoł może się zmieniać. Dlatego nie możemy dać pacjentce gwarancji, że te piersi będą wyglądały tak samo. To tak naprawdę zależy od wieku, od piersi, od wielkości gruczołu, co jednocześnie nie stanowi przeciwwskazania, aby później te piersi zoperować raz jeszcze. Implant, tak jak wspominałem na poprzednich materiałach, ma dożywotnią gwarancję, dlatego nie ma konieczności wyjmować go po ciąży. Śmieję się do pacjentek, że tak naprawdę zabieg powiększania piersi czy plastyki piersi pomaga zajść w ciążę, dlatego że kobiety stają się dla samych siebie bardziej atrakcyjne. To tak naprawdę wyraża się w osobowości i w sposobie bycia. To zdumiewające, jak ten atrybut kobiecości potrafi wpłynąć pozytywnie na postrzeganie własnej osoby, na postrzeganie własnej percepcji. Tak naprawdę po takim zabiegu e, zmienia się często sylwetka pacjentki. Pacjentka przychodzi do lekarza, prostuje piersi, czuje się po prostu szczęśliwa. Jeżeli to był jej kompleks, tak naprawdę bardzo szybko się go pozbywa. Należy pamiętać, że zabieg powiększania piersi jest bezpieczny dla kobiet, implanty są sprawdzone, mamy produkty najlepszej jakości, jak również operacja piersi nie stanowi przeciwwskazania do karmienia piersią później. Oczywiście takiej operacji nie należy planować bezpośrednio przed ciążą, powinien być odstęp co najmniej kilku miesięcy. Tak samo jak po karmieniu, taką operację planuje się dopiero po ukończeniu karmienia i też odczekuje się pewien czas. Skład mleka jest dokładnie ten sam. Dla dziecka taki implant nie jest niebezpieczny, nie ma na pokarm żadnego wpływu. Bardzo często pacjentki też pytają, czy może zmienić się czucie w sutkach. Czucie w sutkach najczęściej przy powiększaniu piersi implantami zmienia się przejściowo. Po kilku miesiącach wszystko wraca do normy.